Wiadomość od twojego skryby.
Kiedy myślimy o najważniejszych wynalazkach w historii ludzkości, to koło często zajmuje wysoką lokatę w naszych wyobrażeniach. Według często przytaczanej anegdoty, wynalezienie koła zaczęło się od obserwacji pni drzew, które staczały się ze stromego zbocza. Nieznany z imienia wynalazca rzekomo zobaczył ten ruch i olśniony widokiem miał wkrótce przekuć toczące się pnie w pierwsze prymitywnie ociosane koła wozu. Jak się jednak okazuje, prawda jest bardziej złożona, a ta opowiastka, choć działająca na wyobraźnię, przystaje raczej do papirusów dla dzieci. Nie odpowiada też na pytanie, skąd tak naprawdę pochodzi ten wynalazek. Jeszcze do całkiem niedawna uważaliśmy, że koło pochodzi z Mezopotamii, krainy pomiędzy Tygrysem a Eufratem, kolebki jednej z najstarszych cywilizacji na świecie. To tam, na terenach dzisiejszego Iraku, miały narodzić się pierwsze wielkie wynalazki, które na zawsze zmieniły oblicze ludzkości. Międzyrzecze od dawna fascynowało archeologów jako miejsce, gdzie technologia, nauka i sztuka rozkwitały w niespotykanym dotychczas tempie, a wynalazki pokroju koła czy pisma miały przynieść ludzkości niesamowite korzyści cywilizacyjne. Dziś jednak coraz częściej kwestionuje się pierwszeństwo Mezopotamii w wielu dziedzinach. Pod naporem nowych odkryć archeologicznych rewizji ulegają wcześniejsze wnioski. Całkiem zasadne będzie więc zadanie pytania, czy początki koła nie kryją się czasem dużo bliżej ziem współczesnej Polski? Na wstępie warto rozróżnić dwie rzeczy, czyli czy mówimy o kole będącym elementem pojazdu kołowego, czy raczej o samej idei koła, czyli mechanizmu opierającego się na ruchu obrotowym. I oczywiste, że koło jako część wozu musiało ukształtować się już po tym, gdy w ludzkim umyśle zakiełkowała idea wykorzystania ruchu obrotowego. Wiele wskazuje też na to, że ten sposób myślenia rozwijał się już od bardzo, bardzo dawna. Przykładem wczesnej fascynacji ruchem obrotowym są być może enigmatyczne dyski, które odnajdujemy na stanowiskach kultury magdaleńskiej, datowanej na okres od dwudziestego do trzynastego tysiąclecia przed naszą erą. Dyski pojawiają się głównie na terenach współczesnej Francji i Hiszpanii, ale mamy z nimi także do czynienia dalej na wschód, nawet na obszarze współczesnej Polski. Wykonywano je głównie z łopatek średniej wielkości zwierząt, takich jak konie czy jelenie, a ich średnica była niewielka i osiągała maksymalnie siedem i pół centymetra. Dyski były często perforowane i nierzadko bogato zdobione motywami geometrycznymi lub przedstawieniami zwierząt, a to sugeruje, że mogły pełnić różnorodne funkcje, od ozdobnych po użytkowe. I choć dokładny cel ich zastosowania wciąż pozostaje niejasny, to niektóre hipotezy sugerują, że mogły być elementami biżuterii, jak choćby ochronnymi amuletami lub też fragmentami odzienia służącymi do spinania odzieży, a nawet służyć celom rytualnym.
Najpopularniejszą hipotezą jednak pozostaje ta, wedle której tajemnicze okrągłe artefakty są po prostu przęślikami, a więc ciężarkami, które przyczepiano do wrzeciona. Przęślik pomaga nadać wrzecionu stabilność i odpowiednią prędkość obrotową podczas przędzenia włókien, co ułatwia proces wytwarzania nici. Najnowsze odkrycia archeologiczne także zdają się rzucać wyzwanie dotychczasowym przekonaniom o początkach koła. Opublikowany całkiem niedawno, bo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku artykuł rzuca zupełnie nowe światło na początkowe fazy rozwoju technologii związanych z kołem. Autorzy skupiają się na niezwykłym znalezisku w natufijskiej wiosce na stanowisku Nahal Ein Gev dwa w Izraelu, gdzie odkryto ponad sto perforowanych kamieni sprzed dwunastu tysięcy lat. Według archeologów odkryte tutaj obłe obiekty mogły być wykorzystywane właśnie jako przęśliki służące do przędzenia włókien. Kamienie te mają regularny, okrągły kształt i otwory, które sugerują, że były wykorzystywane do przekształcania włókien naturalnych w przędzę. Tak więc paleolityczne dyski z Europy niepewnie, jak i przęśliki z Izraela, już zdecydowanie śmielej pokazują, że techniki obrotowe były znane już na tysiące lat przed wynalezieniem kół jako takich. Te wynalazki pojawiały się, były wykorzystywane, a potem zapominane, by w innym miejscu i czasie znów ktoś odkrył je na nowo. Raz służyły przez pokolenia, a innym razem szybko znikały, ustępując miejsca kolejnym wynalazkom. Koło na inne zastosowania w technologii miało jeszcze poczekać do nadejścia kolejnej epoki. Na wschodnich równinach Europy jakieś sześć tysięcy lat temu kultura Kukuteni Trypole była u szczytu swojej potęgi. Rozsiane po stepie społeczności budowały osady z dużymi, gęsto rozmieszczonymi domostwami. Ci ludzie wytwarzali też ceramikę, która jednak dzisiaj nie zachwyca badaczy, zwłaszcza gdy porównują ją z innymi kulturami regionu. Ale wśród ich licznych artefaktów jeden zwraca uwagę. To niewielka figurka byka. W tych neolitycznych osadach znajdowały się nierzadko wydzielone części, w których pracowali rzemieślnicy. I właśnie w jednym z takich warsztatów w pierwszej połowie czwartego tysiąclecia przed naszą erą garncarz bierze w dłonie kawałek gliny zamyślony nad nowym projektem. Tym razem formuje masywnego byka, symbol siły i płodności, który ma być może ozdobić domostwo lub, co bardziej prawdopodobne, stanowić prezent dla syna lub córki. I w byku nie byłoby nic dziwnego. W końcu takich figurek odnaleziono na terenie Ukrainy i Mołdawii całkiem sporo, jednak tym razem rzemieślnik postanawia zrobić coś nietypowego. Przebija nogi byka dwoma patyczkami, metodycznie kręcąc nimi w otworach, aż zaczynają się swobodnie obracać. Następnie formuje cztery gliniane dyski, każdy o średnicy zaledwie kilku centymetrów i delikatnie wykonuje w nich otwory. Po wypaleniu zarówno byka, jak i dysków w piecu, z powrotem wsuwa patyczki przez otwory w nogach byka i montuje dyski jako koła.
I tak oto powstaje pierwszy znany obiekt z kołami w Europie, a mały byk na kółkach staje się świadectwem innowacyjności i kreatywności tej neolitycznej kultury. Jednak podobnie jak w Nowym Świecie, gdzie prekolumbijskie cywilizacje potrafiły tworzyć zabawki na kółkach, tak samo przedstawiciele kultury Kukuteni-Trypole nie przekuli być może swojej idei w nowy rodzaj transportu. Niewielki byczek na kółkach pozostaje zaledwie ciekawostką. Jednak fakt, że taki artefakt istnieje, wskazuje na potencjał i kreatywność tamtejszych rzemieślników. Zastanawia też, co mogło powstrzymać dalszy rozwój tego wynalazku. Sam fakt skonstruowania zabawki na kółkach przez garncarza zupełnie nie dziwi. W końcu od co najmniej tysiąclecia przedstawiciele tej kultury korzystali z dobrodziejstw koła garncarskiego, także zainspirować się było doprawdy nie trudno. W przypadku obu Ameryk za niestosowaniem transportu kołowego miał stać brak zwierząt pociągowych i niekorzystne ukształtowanie terenu. W przypadku kultury Kukuteni-Trypole mówimy o kilkudziesięciohektarowych wielkich osadach zlokalizowanych na płaskim stepowym, choć zapewne okresowo bagnistym terenie. Korzystanie nawet z niewielkich wózków ciągniętych siłą ludzkich mięśni wydawałoby się uzasadnione, tak przynajmniej twierdzą badacze. A skoro sam byk dowodzi, że na stepach Ukrainy sześć tysięcy lat temu nie brakowało zwierząt pociągowych, to może winą za brak znalezisk pojazdów kołowych powinniśmy obarczać jedynie czas, który tworzy białe plamy w archeologii. Czego nam nie mówi byk odnaleziony na terenie współczesnej Ukrainy, dopowiada nam być może niewielkie naczynie odnalezione na obszarze Polski, a dokładniej w Bronocicach, czyli wsi zlokalizowanej w województwie świętokrzyskim. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku archeolodzy natknęli się tu na wazę z ornamentem przedstawiającym wóz kołowy. Uważa się, że naczynie powstało około trzy tysiące pięćset do trzech tysięcy sześciuset lat przed naszą erą, co czyni ten wizerunek najstarszym znanym przedstawieniem pojazdu kołowego na świecie. Tereny wsi były w neolicie miejscem prężnie rozwijającej się osady kultury pucharów lejkowatych. Społeczność rolników i hodowców zamieszkiwała te tereny właśnie w czwartym tysiącleciu przed naszą erą, a jej mieszkańcy zajmowali się uprawą zbóż, dokładnie pszenicy, jęczmienia, orkiszu, a także hodowlą zwierząt oraz wytwórstwem narzędzi z kamienia i kości. Ale najbardziej spektakularnym odkryciem z Bronocic jest właśnie wspomniane naczynie. W jego ornamentacji widać wozy, które znajdują się pośród pól, a także drzewa, pośród nich pierwsze znane przedstawienie przydrożnego drzewa w historii sztuki. Odkrycie to wskazuje, że społeczność z Bronocic znała już technologię koła, co prawdopodobnie znacząco ułatwiało transport plonów i materiałów.
Wóz, którego wizerunki uwieczniono na neolitycznej wazie, symbolizuje początek epoki transportu kołowego, ale też wiele mówi o realiach codziennego życia mieszkańców dawnych Bronocic. Badania wykazały, że w Europie wozy kołowe służyły głównie celom rolniczym. Trudno wyobrazić sobie, by były one wykorzystywane do przewożenia ładunków na większe odległości. W końcu słabo rozwinięte trakty skutecznie ograniczały ich zasięg i użyteczność. Ich podstawową rolą był transport w obrębie lokalnych społeczności, przewożenie plonów z pól, drewna na opał czy nawozów. Były to narzędzia ułatwiające pracę, ale wymagające również opieki i napraw. W końcu złamane koło czy uszkodzona oś stanowiły spore wyzwanie techniczne dla neolitycznych kołodziejów, jeśli tacy w ogóle istnieli. Inny wymiar zastosowania wozów ujawnia się jednak wokół Morza Czarnego, gdzie ludzie bytujący na stepie wykorzystywali wozy do celów zupełnie odmiennych. Były one mobilnymi domostwami, umożliwiającymi przemieszczanie się razem z trzodami w poszukiwaniu nowych pastwisk. Wozy te poruszały się powoli, w tempie pieszym, przemierzając ogromne przestrzenie, co znacząco różniło je od pojazdów z Bronocic. Wyjątkowe znaczenie tych wozów znajduje odzwierciedlenie w grobowcach odkrywanych na stepie. Znalezione w tego typu mogiłach koła symbolizowały podróż zmarłego do życia pozagrobowego. Ta tradycja zapoczątkowana około trzydziestego trzeciego stulecia przed naszą erą przetrwa tysiąclecia. Będzie wspominał o niej choćby Herodot, a przez całe te wieki sprawnie wykorzystywać będą ją inni koczownicy Wielkiego Stepu. Ale transport kołowy może mieć swoje początki w czasach jeszcze trochę odleglejszych. Jedna z hipotez sugeruje, że ten wynalazek był pierwotnie związany głównie z górnictwem. Według tej teorii na przełomie piątego i czwartego tysiąclecia przed naszą erą trudniący się wydobyciem miedzi górnicy męczyli się noszeniem ciężkich koszy z rudą. Aby zaradzić temu problemowi, skonstruowali prymitywne wozy ze sztywną osią, które pozwalały im efektywniej pracować. Ta hipoteza sugeruje, że pierwsze koła mogły być wykorzystywane w nieco innym kontekście, na długo przed tym, jak znalazły zastosowanie w życiu codziennym rolniczych społeczności neolitycznych. Jednak niezależnie od tego, czy koło pojawiło się pierwotnie w kontekście górnictwa czy rolnictwa, możemy z pewną dozą śmiałości stwierdzić, że zostało wynalezione w Europie w podobnym czasie lub nawet wcześniej niż w Mezopotamii. Na terenie Międzyrzecza pierwsze gliniane tabliczki potwierdzające wykorzystanie koła pojawiają się dopiero pomiędzy trzydziestym czwartym a trzydziestym pierwszym stuleciem przed naszą erą. Także i tutaj na jednej z tabliczek odnaleziono piktogram przedstawiający czterokołowy wóz z baldachimem lub nadbudową. W każdym razie jeden z najstarszych wizerunków wozu w historii, wyłączając oczywiście wazę z Bronocic. Ale wóz w tych wczesnych wiekach transportu kołowego pojawia się tutaj jedynie kilkukrotnie, co sugeruje, że nie był jeszcze powszechnym środkiem transportu.
Nam może wydawać się to nieco dziwne, ale dużo częściej wykorzystywano tutaj sanie. Wozy, choć bardziej zaawansowane, znajdowały się jeszcze w jakiejś fazie eksperymentalnej. W każdym razie ich zastosowanie ograniczało się do specjalnych okazji, choćby takich jak procesje czy jakieś rytualne przejazdy. Jednak sama znajomość technologii kół jezdnych nie ograniczała się do samego Uruku. Ślady wykorzystania wozów odnaleziono także na innych stanowiskach archeologicznych, choćby takich jak na wzgórzu Arslantepe w Anatolii. W ruinach tamtejszej świątyni odkryto gliniany obiekt, który jest prawdopodobnie kołem miniaturowego wozu. Obiekt datowany jest na drugą połowę czwartego tysiąclecia przed naszą erą, co wskazuje, że technologia koła jezdnego również była znana w tym regionie, a może nawet przeniknęła tu w ramach kontaktów z cywilizacją sumeryjską. Związek między Uruk a Arslantepe wpisuje się też doskonale w tak zwaną ekspansję Uruku, która obejmowała rozwój kontaktów handlowych i kulturowych wzdłuż Eufratu. I chociaż dokładny charakter tych interakcji pozostaje dzisiaj zagadką, to odnalezienie modelu koła w Arslantepe sugeruje, że innowacje techniczne z Mezopotamii mogły przenikać na północ, przyczyniając się do rozprzestrzeniania technologii koła wśród różnych kultur Bliskiego Wschodu. No ale ten transfer mógł też przebiegać dokładnie w odwrotnej relacji. Zależy to tylko od retoryki, którą sobie przyjmiemy. Koło to wynalazek o fundamentalnym, wydawać by się mogło, znaczeniu dla cywilizacji. W końcu uważamy, że zmieniło ono sposób, w jaki ludzie przemieszczali towary, nawet organizowali całe społeczeństwa czy eksplorowali nowe terytoria. Pierwsze wozy, choć powolne i prymitywne, uwolniły do pewnego stopnia ludzi od konieczności ręcznego transportu ciężkich ładunków, takich jak zboże, drewno czy nawóz. Jednak jak pokazują przykłady Egiptu, gdzie transport kołowy nie został zaadaptowany na szeroką skalę przez bardzo długi czas, czy obu Ameryk, to prostsze metody, takie jak transport na jucznych zwierzętach, czy wodny spław ładunków, a nawet siła ludzkich mięśni, często wystarczały i skutecznie konkurowały z wozami. Rozprzestrzenienie się technologii wozów kołowych od połowy czwartego tysiąclecia przed naszą erą w wielu różnych, oddalonych od siebie nierzadko lokalizacjach było tak szybkie, że trudno dzisiaj jednoznacznie wskazać miejsce wynalezienia samego koła. I choć Mezopotamia często uznawana jest za jeden z głównych ośrodków rozwoju tej technologii, to dowody archeologiczne sugerują, że koła jezdne mogły zostać wynalezione niezależnie w różnych regionach. Jeszcze ciekawiej robi się, kiedy spojrzymy sobie na tropy lingwistyczne. Rekonstruowane terminy praindoeuropejskie miały dać początek wielu słowom dotyczącym koła w językach indoeuropejskich, od sanskrytu przez grekę, łacinę aż po język polski. Co więcej, nawet w języku sumeryjskim, który przecież nie należy do rodziny indoeuropejskiej, pojawiają się wyrazy sugerujące, że słownictwo związane z transportem kołowym mogło zostać zapożyczone ze stepu. Ale o tym to może innym razem.
Moje filmy powstają dzięki patronom, a dzisiaj serdecznie chciałbym podziękować Szuwaksowi, Jankowi Kropiwnickiemu, a także Mikołajowi M. A jeśli tobie podobał się ten film, to dołącz do dyskusji albo zostaw po sobie jakiś inny ślad.